Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Cześć, witajcie, ja jestem R0than, a to jest kolejny odcinek LEGO Władcy Pierścieni. Jak zwykle zaczynamy w Gondorze, bo nie można się pojawiać tam, gdzie się chce, tylko trzeba się pojawiać w Gondorze i oczywiście trzeba się pojawiać jako Frodo, który ma problemy z prostatą najwyraźniej i Sam, który jest lepszy. Czarny Jeździec to poziom, który ostatnio przeszliśmy, a teraz przejdziemy poziom Wichrowy Czub w trybie swobodnej gry. Oczywiście możemy sobie wybrać jakąkolwiek postać, ale my wybierzemy... Kogo byśmy mogli tutaj wybrać? Radagasta, pewnie, Radagast się nada. Radagast najlepszy. Okej, w takim razie Wichrowy Czub. Jest to jeden z takich fajniejszych poziomów, to znaczy takich prostszych, bo wszystko jest tak no, słabo ukryte. O. I nie będzie przypału jak w poprzednim odcinku, gdzie nie znalazłem... Pomiń! Tak, świetnie. Gdzie nie znalazłem ostatniej... ostatniego skarbu i musiałem nagrywać, dogrywać, żeby pokazać, że znalazłem kociołek zupy. Ten właśnie kociołek. Dobra. A my potrzebujemy nie to. I gdzie jest Frodo? Zmęczony. Ten to wygląda dopiero, jakby prostatę miał, jak chodził w tamtym poziomie. No i pięknie. I widzicie? Wystarczyło zrobić tylko tak i już mamy jedną puszkę. Tak, mamy drugą puszkę, już mamy trzy w poziomie. Co za problem, kurde. Tu mamy następną rzecz jakąś, pewnie... O! To są pomidorki, bo w tym poziomie były noże z pomidorkami. I śpiewałem. Co było raczej dziwne, tak. Nie powtórzę tego. Ognia daj lampie mej... No, nie. Nie, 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 nie. Nie. To znaczy, wiecie, ja może wyglądam na takiego trochę dziwnego, ale ja jestem całkiem normalnym człowiekiem. No, chodzę do szkoły, mam normalnych znajomych, przesiaduję w piwnicy większość czasu z moimi testami. To znaczy, nie testami, sorry, obiektami testowymi. Wy tak nie robicie? Nie?
Poradnik do złoczyńców źle mówił, tak, tak. Tak, niestety, no pewnie, jeszcze nie trafił. No, ej, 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 ej. Wystarczy skoczyć. Tak, i mamy trzecią puszkę, świetnie. Rozpalmy teraz ognisko! Magicznym płomieniem Balroga z Udunu. W ogóle szkoda, że nie mamy Balroga, nie? Jakby był Balrog, to byś chodził tak, wszystkie stropy by musiały być wyższe i w ogóle chodzisz jebudu głową o sufit. Jebudu i walniesz tu swoim ognistym oddechem i już masz ten, ziemia cała płonie, to po co ci ognisko, jak możesz na ziemi to zrobić? Ugotować obiad, nie to co myślicie, małe zboczeńce. Dziewczyny są najbardziej zboczone przecież. Mam taką jedną koleżankę, znaczy to jest trzeci kolega, ale koleżanka. I wiecie, ona to jest dopiero taka zboczona, czego nie powiesz, nie? Na przykład patrzcie, no ostatnio to policjant miał taką pałę, nie? Tak mnie zlał tą pałą, że mnie dupa bolała potem przez cały tydzień. I widzicie? A ona się śmieje już, nie? I ja nie wiem, dla mnie to się z niczym nie kojarzy, z kim, to z policjantem mi się kojarzy i sytuacją z przedwczoraj, ale tak to mi się z niczym nie kojarzy, nie? A ona oczywiście hehehehe. No i tak to wygląda. No dziewczyny są zboczone, najbardziej zboczone osoby na świecie. O. Albo wiecie, kolega dostał pałę od pani, no i teraz się zastanawia. Znaczy, zastanawiasz się, z czego ona się ryje, nie? A ona ci tłumaczy, no wiesz, bo swojej nie ma. I ale jak swojej nie ma, jak dostał? No i takie... Czy nie wiesz, no to nienormalne te kobiety, co to ludzie, nie! Po prostu! Patelnia. O, patelnia to jest najlepsza broń na świecie. Jest to naukowo udowodnione, ponieważ możesz zabić tym praktycznie każdego. No nie masz, masz jakąś wędkę na pewno w tej skrzyni. Tu widzisz, masz wędkę, to co pieprzysz, że nie masz. Puh. Sorry, nie trafiłem. Puh. Trafiłem. Świetnie, świetnie. I ostatni raz. I hajs. Znaczy haszysz. O, prawie jak hajs. Dobra. Jak na razie tutaj to chyba wszystko, więc możemy przejść dalej. Bla, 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 pomidorka, bla, bla. Jesteście beznadziejni, bo rozpalacie ognisko, bo chcecie jeść. Po co jeść? Mamy schemat, oczywiście, strasznie mega ukryte. O, możemy się zmęczyć. Nie, nie zapisujemy, po co, nie chce mi się. To jest tylko strata czasu. W ogóle, podobno jestem nadpobudliwy trochę. Nie uważam, tak? Nie wiem, dlaczego tak sądzą. Ogólnie tutaj właśnie ten...
Ogólnie mówią, że za szybko mówię. Ale ja nie mówię za szybko przecież, nie? No. Tak ma być. Dobra. Ty tutaj sobie zasadź te swoje kwiatki, bo zieleń i radość i wszyscy się powinni kochać. I oby ci ten kamień spadł na łeb. No, nie trafiłeś. Sorry, kamień. Dobra. Frodo. Co ty robisz? Człowieku, kto cię rzuca tu? I mamy przejście dalej. I lecimy. I patrzcie. I już. Na te kwiatki chyba już ostatnio udało nam się zebrać. Chodź tu! Użyj łopatki mocy! I am He-Man! Znaczy sam, a to na potęgę posępnej łopatki. Nie wiem, czy ktoś kojarzy He-Mana. Ja oglądałem tą wersję nowszą, która leciała na Cartoon Network i strasznie mi się podobała i obejrzałbym ją sobie. To jest He-Man i Władcy Wszechświata, ale ta nowsza, nie ta stara. Upsi Daisy. Kamera przestała nagrywać, więc mamy problem, bo kamera przestała nagrywać, więc nie będzie kamery do końca tego odcinka, sorry. W sumie nic nie pokazywałem, więc całkowicie kamerę usunę sobie z tego odcinka, bo tak. Sorry, nie zawsze można mieć wszystko i patrzcie, i widzicie, i mamy tego, no, puszkę zdobyliśmy kolejną przynajmniej. Jakiś ten, jakiś, a słowo! Kurde, teraz się patrzę w kamerę zamiast patrzeć na monitor. No. Czego mi brakuje? Słowa. To oczywiste, ale jakiego słowa? Dobra, nieważne. Pewnie coś mówiłem i potem sobie przypomnę, montując nagranie. No tak zawsze jest. Oglądam. Ty, o to mi chodziło. Ja pizgam, jak ja mogłem być taki głupi. No mogłeś, mogłeś. Zamknij mordę. Powiedziałem, że więcej masz tu nie wracać, tak? No jest, bo co? Bo co? Bo jestem gorszy? Nie, bo przeszkadzasz mi w nagraniu. Wal się, ty jesteś nadpobudliwy, nie ja. Kto tu jest nadpobudliwy? Właśnie, no, kurde. Przeszkadzasz mi, mówisz, że jesteś jakimś, kurde, mną, a nie jesteś mną, nie? Widzisz się... Kurde, co ja zrobiłem? Nie podoba mi się to, nie mogę tam wejść. O, wszedłem. Hehe, znaczy, weszłem.
Kij. Świetnie, teraz możemy włazić dalej, wyżej, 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 wyżej. No i jak już mówiłem, sorry, nie będzie kamery w tym odcinku, bo nie. Okej, tutaj budujemy kolejne ognisko. Podpalamy je i no wiecie, wszystko płonie. I patrzcie, i mamy przejście wyżej. Normalny człowiek skoczyłby tu. I szajs, i monety, no i... Szlak go drwalem. Nieważne, jak ktoś kojarzy, albo pieprz go drwalem. Chyba coś takiego było. Jeśli ktoś to kojarzy, to też super. Ej, właśnie, o He-Manie mówiłem, no to o tym nowszym takim, nie? Że tam He-Man Władcy Wszechświata, ale ten taki, co nie miał hełmu na głowie, tylko wyglądał w miarę normalnie. Ten taki, który nie miał takich typowo pedalskich blond włosów, tylko taki a la Locke Lambert z Huntika, jeśli ktoś oglądał. No to, ale tylko taki napakowany bardziej. I tyle. Potrzebuję karła, znaczy krasnoluda, Gimliego. Je buduję. Walnij tym. Nie? Dlaczego nie? Ej, no podchodzę. O! I widzicie, i rozwalił to. I mamy kolejną puszkę, którą z kolei siódmą, pięknie. Świetnie, teraz wystarczy nam miecz Isildura albo Sauron. I co mamy tu? Auć, czyli że nasz Aragorn się przyda. Szukaj, szukaj, szukaj. Czego szukamy tak w ogóle? Tu gdzieś, tu, tutaj, tak? Co mamy? Kolejne. Gdzie lecimy teraz? I co tu mamy? Jest to gęsie pióro! Kolejny skarb! Świetnie. W takim razie... Dobra, to jak widać... Ja pizgam, ale to gęsie pióro jest zajebiste! Wielkie i zabójcze, jak ja. Nie bądź ciotą. Graj normalnie. Świetnie. Nie ty, ty. Bla, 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 bla. Dalej. No. Sam! Sam, please! O, okej. Okay. Nie to. Gimli, Gimli, Gimli. Potrzebuję Gimliego, bo on ma topór! Kobiety! Ludzie, ej. Tu jest to. A ja potrzebuję... Ale dostanę różową czapkę. Trochę trzeba poniszczyć, ale mam kapelusz przeciwsłoneczny, świetnie. Okej. <laughs> Ale on zajebiście w tym wygląda. Dajmy mu jeszcze łuk lodowy. Zobaczmy, jak on działa.
A, ma takie fajne lodowe strzały. Świetnie. 1 na 3, super. Szukamy pozostałych. O, kamera mi się wyłączyła. Zamknę ją, hops, nie słyszeliście tego. I teraz, czego ja tu jeszcze potrzebuję? Przejdę sobie. Cześć, siema. On w ogóle jak jakiś jazzman wygląda, albo gościu taki... Nie widzi na oczy pewnie nic, ale świetnie wygląda, więc... Cyk, cyk, cyk. Raz, dwa i mamy kolejną puszkę. Świetnie. Czyli mamy schemat, mamy wszystkie skarby, czyli puszki nam zostały. Ekstra. Dobra. Ciągnij za to. Świetnie. Dziewiąta puszka z kolei. I ostatnią mamy tu i potrzebujemy do tego myfrylowych fajerwerków. Ktoś mnie chyba atakuje. Okej. Nie. Tak. O, świetnie. I Frodo, chodź tutaj. Zbuduj mi to szybko. Gdzie? Tu, świetnie. To będzie jakaś skomplikowana maszyna do lewatywy. Tak to wygląda przynajmniej, bo widzę pompkę, widzę wężyża długiego, pięknego. A, no i to jest ten, no! Wow. A, myślałem, że to jest miech kowalski do lewatywy, a to jest balon tego. No. W kształcie... What? Wait, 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 wait. Czy my tu nie mamy prawdziwego bohatera? Serio? O matko. Było mówić wcześniej, a ja tego nie zauważyłem. I traciłem tamte pieniądze! Jakie... Co ja zrobiłem? Jak ja tu mogłem nie mieć prawdziwego bohatera? Przecież tu jest pełno hajsu zawsze. Dobra, zdobądź to, może uda nam się. A jak nie, to sorry, zrobię to poza nagraniem, bo po co? I będziemy mieli już wszystko wtedy. Nie? Okej, znajdę coś innego. Tu mieliście zawsze jakiś hajs taki ciekawszy, więc taki większy, że tak powiem. Tu, o jest, świetnie. Brakuje nam jeszcze tylko paru. Dosłownie pewnie tam z może... O, no dalej, no! Do końca tego 1000 i pewnie będzie. Jest! Jest, jest pro... No nie! To ile tego potrzebujemy?
Mamy... Tyle nie wystarczy, serio? No bo ja mogę budować dalej, ale nie wiem, czy mi się opłaca, no bo... Matko. Gdzie jeszcze mogę zdobyć jakieś pieniążki? Dalej, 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 nie, nie. A myślałem, że wyjdzie krótki, ładny odcineczek i miałbym spokój, ale nie. Nie możesz nagrać krótkiego odcinka. Tak! Tak! Udało się, świetnie, świetnie, świetnie. Mamy wszystko! Wyjdź do Śródziemia! Zapisz i wyjdź! I możemy sobie obejrzeć ekran końcowy. I jest, mamy prawdziwego bohatera, oczywiście. Trudno by nie mieć. Mamy też 600 tysięcy, może nam się kiedyś przyda do kupna postaci. Na pewno nam się przyda i na pewno nie starczy, żeby kupić... Pewnie starczy, żeby kupić jakieś trzy takie porządniejsze postacie. Co to może być? To jest... To wyglądało jak popiersie tego... No tego ducha. Tych upiorów. No i mamy wszystkie trzy skarby. Za skarby też dostajemy oczywiście coś tam. Schemat. Mifrylowe muzyczne buty! Muszę je mieć, muszę. Kupię je sobie. Blok mifrylowy dostajemy oczywiście za nie. No i sorry, że w tym odcinku nie było kamerki, ale cóż, nie można mieć wszystkiego zawsze. Mamy 13 bloków mifrylu jak na razie. Pewnie coś niedługo skraftujemy sobie. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Już niedługo kolejny odcinek na pewno się pojawi. Pewnie jeszcze w tym tygodniu. Raczej gdzieś pod koniec. Sobota, niedziela, coś takiego. No i tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, obserwujcie na Instagramie, lajkujcie na fanpage'u i do zobaczenia. Cześć!